Zaraz, zaraz, możemy zrobić tak. O, mam pomysł. Na razie, pierwsza wersja. Widzi pan? Tu, ten film będzie się pojawiał w tym i, i, i w tym momencie pan wyjdzie z tego.
A, dobre, tak.
Czyli teraz dobra, czy jeszcze raz.
No, to jest dobre, tak.
Rozumie pan?
Wiecie, co to jest? Wiecie? Papier? Jaki papier? Co to jest? Nikt nie zgadnie. Nikt nie zgadnie. Nikt. To jest, kochani, przydział papieru toaletowego na przyszły rejs. Zobaczcie, z papierem są kłopoty nie tylko u nas, wszędzie, z tej strony świata. <clears throat> Kochani, zobaczcie, jak ten papier jest w ogóle robiony teraz. Oszczędnie tak, o. I to nie ja wymyśliłem, to, to jest, to maszyny teraz takie robią, o. To specjalnie zrobione, to wszędzie, co, co, co szesnaście centymetrów jest taka dziura. To jest przewidziane wszystko. <clears throat> Pewien rzemieślnik umysł otwarty chciał pokryć lukę na polskim rynku. Papier marszczony chciał nam dostarczyć, lecz podatkami zgnębił go fiskus. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana. To jest ludowa piosenka. Dana, oj dana, oj dana, oj dana. Decyzji jednak nie chce zmieniać, może z fiskusem się jakoś dotrze, lecz póki co to nasz rzemieślnik takiej biegunki dostał z wrażenia, że nie pokrywa swych własnych potrzeb. Tak, tak, roli tegoż papieru, tegoż papieru nie gra już trybuna, <laughs> jak kiedyś. Gdzieżby teraz rola prasy wzrosła. Widzicie, jak wielkie przemiany są u nas. Kochany, to jest na przyszły statek. Tak. To na przyszły statek, to już jest tego. Widzicie, jak wielkie przemiany są u nas. Popyt jest na bibułę, a trybuna w kioskach. <laughs> Tak, niestety. Tak, tak, proszę państwa. A właściwie to chciałem się zwrócić do tego papieru. Ileż lat już cię nie ma w całym P R L-u, żeby chociaż za dolary można było kupić. Lecz ja sobie tak myślę, jeśli brak papieru, może coś innego u nas jest do dupy.
No bo ludzie jeżdżą na, na księżyc, penetrują kosmos. O, dzisiaj. Michał z Ronaldem rozmawiają szczerze. Lasery, bajery, a u nas po prostu reforma zapomniała o dupnym papierze. Patrzę więc ja sobie na te pięćset osób, co stoją w kolejce pomarszczony papier. No nie wierzę! Po prostu uwierzyć nie sposób. No może jakieś przyczyny są tego. Lecz jakie? Znaczy, <laughs> jakie to ja dobrze wiem. Ale czy ja to zaraz muszę mówić? Wiem gdzie, co, kiedy oraz czem, tak jak sto procent u nas ludzi. I to jest to. To nasze credo, zmrużone oczko pół na pół. A co jest grane, wszyscy wiedzą. No i kurtyna ciągle w dół. Teraz wam powiem. Jest program. Jest program. We wtorek po dzienniku. O, po filmie teraz da się, ale też po dzienniku. O, co znaczą przy nim programy wszystkie. Wiecie, o co chodzi, tak? Wiadomo. Trzech panów siada przy stoliku, a ten pośrodku to minister, a tutaj świata dziennikarze. Uuu, mają Oksfordy, wielkie szkoły, lecz na tej sali się okaże, że mimo wszystko to są koły. Wbijali im propagandowe bzdety w tej ich sorbońskiej szkole, a tu się okazuje, że niestety, niestety, prawda w oczy kole. Tu tylko prawda ma prawo bytu. Prawda na co dzień i od święta. Prawda podstawą dobrobytu. Prawda i w prawdę zawinięta. A oni, oni kłamią. Kłamią jak szewcy. Opowiadają byle co. Zamętu światowego siewcy. Prasa światowa. Qui pro quo. Lecz czasem się zaczynam łamać. No nasza prasa. No wolna, tak czy nie? No tak czy nie? No tak. No mogłaby też czasem skłamać. Lecz ona nigdy, nigdy wali tak jak jest. Wali jak jest.
Nie ma jak pigmej z głuchej dziczy. Prawda mu zwisa. Co, gdzie, dlaczego? Gryzie korzenie, nic nie krzyczy. No, chyba że ugryzłby swojego. To jest, to jest możliwe, taki pigmej, uuu. Korzeń rośnie. Tak, tak, dziwny jest ten świat, jak powiedział Niemen, lecz ja go widzę po swojemu. Wiem, że zawsze prawdę zdominuje fałsz, lecz ja się pytam, proszę państwa, czemu? Znaczy, czemu to ja dobrze wiem. <laughs> Ale czy ja to zaraz muszę mówić? Wiem gdzie, co, kiedy oraz czemu, jak sto procent u nas ludzi. Bo Polak zapewnia sobie byt jak? Wciskając kit i takie wali wciąż numery z dobrą miną do złej gry. A dwa i dwa to nie jest cztery, a bo ja wiem, a może trzy. I to jest to, to nasze credo, zmrużone oczko pół na pół. A co jest grane, wszyscy wiedzą. No i kurtyna ciągle w dół. Przekonujemy się nawzajem, że dwa i dwa to nawet sześć.
Że dwa i dwa to nawet sześć. I dobrze, że humoru staje, chociaż niektórym chce się jeść.
Wow, to się udało, ale sobie próbuję jeszcze. Powiem szczerze, że to może być. Kurde, blade, to będzie piękne.